Jaka jest rola magazynowania energii w gospodarce?
Przy obecnych wyzwaniach w branży energetycznej, gdzie mamy coraz więcej zainstalowanych źródeł zmiennopogodowych, czyli wiatr i słońce, magazyny energii stają się nieodłączne i bardzo, bardzo potrzebne do stabilizacji pracy tych, tych źródeł wytwórczych, czyli generalnie źródeł odnawialnych. Przez wiele lat ten proces był troszkę, jakby powiedział, zaniedbany. Były realizowane inwestycje w źródła O Z E i tą stabilizację tych źródeł przejmowały na siebie źródło konwencjonalne i system elektroenergetyczny. Dzisiaj jest ten system już na tyle niewydolny, że potrzebujemy tych magazynów energii jak po prostu, bym powiedział kolokwialnie, kania dżdżu, czyli na, na już i na teraz. Skala jest ogromna. Narodowy Operator Energii, Polskie Sieci Elektroenergetyczne szacuje, że na już potrzebuje piętnaście gigawatów w magazynach energii. Nie określamy tutaj jakby technologii. Chodzi ogólnie o formy magazynowania energii elektrycznej. Natomiast docelowo te potrzeby są nawet na dziesięć procent całej mocy zainstalowanej w, w systemie. To są potężne ilości, ale też i potężne wymagania dla inwestorów i potężne też no, wyzwania dla całej legislacji, przygotowania tego otoczenia prawno-regulacyjnego i rynkowego, żeby te inwestycje mogły się wydarzyć. Mamy jakby do odrobienia dużo takiej lekcji, bo to są technologie, które będą potrzebowały pewnych modeli biznesowych, które na dzisiaj w Polsce jeszcze nie ma. Są w innych krajach, na przykład rozwiniętych w Europie, które już wykorzystują masowo technologię magazynowania energii. Czekamy na, na te modele biznesowe. My jako Izba pracujemy nad tym w dyskusjach zarówno z administracją państwową, jak i z sektorem energetycznym, aby te modele biznesowe wdrożyć.
Na pierwszy ogień idzie już rynek usług elastyczności. To jest taka dyskusja nas czeka z Urzędem Regulacji Energetyki, z właśnie operatorami energii elektrycznej i z branżą magazynowania energii i w ogóle z branżą O Z E, żeby taki rynek usług elastyczności wdrożyć od dwa tysiące dwudziestego szóstego najpóźniej. W międzyczasie wchodzą w zmiany na rynku bilansującym od czerwca, gdzie już magazyny energii będą kontraktowane też na tym rynku. Zobaczymy, jak ten rynek będzie funkcjonował jesienią i ewentualnie wtedy będziemy mogli z-, zawnioskować pewne korekty do tego rynku, żeby jakby efektywność jego była lepsza. No i praca w tym roku też nad nowelizacją takiego systemu wsparcia, który już istnieje, a chcemy go bardziej jeszcze z-, zadedykować tym technologiom magazynowania energii, czyli rynek mocy. Dzisiaj to jest jakby podstawowe takie źródło finansowania dla tych inwestycji, więc warto jest, żeby popracować nad kontynuacją tego mechanizmu wsparcia i żeby był on przede wszystkim właśnie dedykowany tym technologiom magazynowania energii. Konkludując, uważamy, że w nowelizowanej polityce energetycznej Polski w zasadzie do dwa tysiące dwudziestego, trzydziestego roku magazynowanie energii powinno odgrywać jakby kluczową rolę, a nawet bym powiedział być filarem polskiej gospodarki.
Jakie wyzwania dla branży?
No, wyzwania są ym, duże, czyli poprawa przede wszystkim wszystkich tych relacji, które dzisiaj y, inwestorzy mają w, w, z, na, na, w stosunkach z operatorami energii elektrycznej, czyli usprawnienie procesów przyłączania tych instalacji. E, oczekujemy na wypracowanie centralnej ewidencji mocy przyłączeniowych jako takiego transparentnej informacji dla rynku, ile tej mocy przyłączeniowej jest dostępna na rynku i e, w jakich punktach można te instalacje podłączać. Zawnioskowaliśmy też o stworzenie mapy dla magazynów energii, czyli w konsultacjach też z operatorami zdefiniowanie, w których miejscach w Polsce te magazyny energii będą najbardziej potrzebne z punktu widzenia pracy całego systemu elektroenergetycznego. Bo nie w każdym miejscu są one wymagane, w niektórych są naprawdę bardzo potrzebne. Ten proces nie jest dzisiaj jeszcze dopracowany, a, a, a odczuwamy taką potrzebę. No i finansowanie. Tu jest też jeszcze duży problem. Nie wszystkie banki mają linie kredytowe dla inwestorów w magazyny energii.
Mamy też opóźnienia z, z poborem środków z K P O. Też wielu inwestorów na to czeka. No i w ten ostatnia kwestia to oczywiście wdrożenie tych wszystkich modeli biznesowych, czyli na czym magazyn miałby na rynku energii zarabiać. W tym oczywiście uwolnienie cen energii dla wszystkich odbiorców. Będą wprowadzone taryfy dynamiczne, co już poprawią, że tak powiem, bankowalność takich inwestycji. Na razie te taryfy dynamiczne będą w-, dotyczyły wąskiej grupy odbiorców energii, ale z czasem jak będą już dotyczyły wszystkich, więc wszyscy inwestorzy i odbiorcy energii będą chętnie inwestowali w magazyn energii po to, żeby uniknąć wysokich cen tej energii. I tu planujemy, i to też jest duże wyzwanie przed branżą, też rozpoczęcie prac i, i planujemy takie dyskusje nad wprowadzeniem taryf dynamicznych dla opłat dystrybucyjnych energii, bo te opłaty stałe w tym rachunku za energię stanowią dzisiaj bardzo pokaźny procent i to jest duża przestrzeń do oszczędności, a właśnie jeżeli szukamy oszczędności, to też myślimy o tym, jak zaoszczędzić, właśnie wykorzystać potencjał magazynowania energii.
I ostatnie pytanie. Jak oceniacie współpracę z Ptak Warsaw Expo?
To już od dwóch lat współpracujemy z Ptak Warsaw Expo. Na początku związaliśmy się przy okazji targów Solar Energy Expo i tam em, przedstawiliśmy swoje em, pomysły i, i, i organizowaliśmy konferencje i szerzyliśmy tą wiedzę na temat technologii magazynowania energii. E, Po rozmowach z Ptakiem Warsaw Expo uznaliśmy, że branża bateryjna tak się mocno rozwija, że warto jest stworzyć odrębny produkt tar- taki targowy i stąd właśnie się spotykamy na tych targach i, i też tutaj mamy dedykowaną konferencję tylko wyłącznie dla tej branży bateryjnej. Tak więc jest to bardzo dobra współpraca. Będziemy też współpracować przy kolejnych projektach, we wrześniu przy, przy targach techniki grzewczej, w październiku przy targach Industry Week i w grudniu przy centralnych targach rolniczych. Wszędzie dla tych wszystkich branży magazyn energii jest niezbędną instalacją.